Siema, siema, witam wam w ostatnim odcinku serii Dziwne nazwy klubów w Brawl Stars. Czemu ostatnim, to się za niedługo powiem. Nie wiem, czy dzisiaj ogólnie będę wpisywać jakieś kluby, a no dobra, może tak. Nie wiem, co dzisiaj, nie mam w ogóle pomysłu na przykład, nie wiem, jakaś. Nie wiem, co dzisiaj będę wpisywać. Nie wiem. Ale na pewno dzisiaj będę dużo gadać. Otóż uwaga, czemu kończę serię? Zaraz to powiem. Nauczyciele. <laughs> Wojtek. Wojtas jest. No dobra, otóż uwaga, czemu kończę też tą serię? Ogólnie a propos tego, nie wiem, czy wy zauważyliście. No dobra. No chyba sobie będę dzisiaj grać samouczki. Ale w ogóle ile mam pucharków, zobaczyliście? A propos tego zbliżam się ogólnie do Spike'a na 25 randze. Będę go na pewno teraz będę z nim trochę grać. W ogóle ja kończę to jest dużo serii z Brawl Stars, po prostu mi się nie chce nagrywać tej gry. Tak mówię, że mi się zbytnio nie chce, Brawl Stars mi się nie chce nagrać, mi się naprawdę nagrywa coś innego. Na przykład Ludo Klub będzie bardzo dużo odcinków, bo widziałem, że tak jak robię, nie wiem, tak znaczy gra z botem się udało prawie 1000 wyświetleń, więc dziękuję bardzo. To mi się wydaje, że po prostu będę grać inne gry z Brawl Stars, ewentualnie zostanę na razie po tej serii jeden wersja z kaktuskiem, ewentualnie gdy będzie na przykład jakieś daily. W tym będą takie daily. Ewentualnie tylko wtedy powrócimy do... Wtedy ewentualnie tylko będą seria z Brawl Stars. Tak ogólnie. Tak to raczej nic nie będzie z Brawl Stars. To znaczy, ci będą tak za 2 tygodnie, tylko seria z kaktuskiem. Będą Ludo Klub. Dlatego w piątek będzie odcinek, jak będę grać ze znajomymi, to polecam. Polecam. W piątek o godzinie 21 obejrzeć odcineczek. Bo będzie bardzo, bardzo ciekawy ten odcinek. Dobra, chyba idę zagrać sobie jakąś rundeczkę, więc polecam zobaczyć, że jakieś kluby, bo może by ktoś było, żeby dał komentarz, to się nazywa ta seria. Będzie takie pogadanie. No dobrze, to będę wpisywał, wpisuję jeszcze jakieś kluby, żeby nie było. Jeszcze nie mam pomysłów. I też po drugie, też kończę tą serię dlatego, że co mnie ogólnie, bo takich dziwnych nazw klubów, jak jeszcze przypisywałem, co bym mógł wpisać na odcinku, to praktycznie tak ogólnie tych dziwnych nazw nie masz tak dużo, to żeby to móc cały czas nagrywać to co 2 dni na przykład. Tak to przetrwam tylko przez kilka tygodni. Drugie też kończę, dlatego że teraz będę wydawać trochę rzadziej film obecnie na razie. Ponieważ ogarniam nowy program do montowania, za niedługo filmy będą dobrze montowane, więc niestety wtedy nie będę mógł nagrywać tak często filmów, ale też będą często. W sensie będą regularnie, bo 2 razy w tygodniu myślę. Ewentualnie może będą nagrywam, tylko będzie tylko raz w tygodniu. Czy nie mam pomysłu, co ja to mam wpisać już. Też, żeby były kluby, a nie. Wszyscy wpiszę takie coś jak. Na przykład są takie kluby.
Leon, o. No i tak jak mówiłam, że na przykład takich klubów nie ma. Kiedyś szukałem takiej nazwy, której się chciałem wpisywać. Party. No właśnie, niestety nie ma takich nazw też. I po drugie kończę serię. Ile seria ma? Chyba 8 odcinków bodajże. No i a propos tego ogólnie, tak to, no ogólnie a propos tego Ludoklub, jak na przykład zrobię, jak się gra z botem, takie po prostu jakieś krótkie shorty, że to bardzo dużo wyświetla się, więc dlatego będzie w piątek odcinek. Aha, i a propos tego ogólnie nowa piosenka. Już jest nagrana. Już jest nagrana, muszę zobaczyć, kiedy jest premiera. Już to będzie pod każdym odcinkiem. Możecie zobaczyć, może tak sporty? A dobra, sporty to nie. Może nie, sporty. No dobra, gierka sobie szczerze, jak zagramy, nie wiem, nie chcę się już kompletnie wpisywać tych klubów. Aha, Mortis to moja najnowsza postać. Myślicie, ciekawe, no ciekawe jestem, ciekawe jaką ma szansę. No zobaczcie. Ciekawe są szanse na postać, naprawdę. Myślę, że to zaraz będzie legenda. Myślę, że tu poleci jakaś Sandy. Uuu, jej, to jeszcze muszę wbiję skrzynkę. Dobra, na zadania zagramy i na solo i kończę odcinek chyba. Bo dzisiaj ogólnie mi się kompletnie... Jak mówiłem, Brawl Stars mi się nie chce nagrywać. Nagrałem na przykład jakieś inne gry. Ale a propos tego dam ten odcinek z tej gry XD, której ja nie umiem wymawiać, wiecie, ten słów coś tam. Się ucieka przed pociągiem, wiecie, którego był niedawno odcinek. I już się propos tego też jakoś za dużo wyświetleń nie zrobił. No więc nie wiem, czy jeszcze tam ta gra będzie. Może zrobię jakieś dwa odcinki, mi się wydaje. Dobra, tylko teraz postaraj się wygrać. Co za debil! Ale w ogóle jak tam Bibi co robi? Pogramy. Niby jest dobra, ale moim zdaniem jakoś ta postać jest jedna z słabszych Bibi na Bibi mapę. Dobra, padł. Bez kitu, porobiła go na 200 HP, jaki głupi ten kot. Dobra. Easy, już każdy leży. No, wybijajcie dalej. Ale do bramki trafiłem, nie no. Bardzo ogólnie lubię bardzo Mortisa. Pro tego dzisiaj są szanse, że się pojawi za niedługo odcinek. Ja po prostu wbiję, aha, i prawda tego, bo ja teraz robię takie rozpisy, co nie? Ale miałem wam dodać, że wyjątkowo rozpisy takie jak na przykład wbiłem pucharki, się nie liczy się jakąś rangę. Ja tego nie przywidzę, kiedy ja to wbiję. A dobra, zdobyłem nawet bramkę, więc takie odcinki się do tego nie liczę. Nie będę też robić premier, bo się stwierdziłem, że się nie opłaca. Z jednej strony, żeby zrobić premier. Taki niepotrzebnie. Dlatego właśnie teraz nie robię tych telepremierów, bo nie ma sensu. Wolę sobie nagrywać na dwóch odcinki, robić premiery, tam robić to tam i tak dalej. No dobra, solo. Dobra, gramy Mortisem, potem że mogę pokazać gierkę z Spike'iem.
Dzień dobry. Gram na wzburzonej pierwszy raz Mortisem. Wiecznie, gdy nagrywam ten odcinek, każdym razem jest ta mapa. Każdym razem muszę wtedy, za każdym razem jest ta mapa. Właśnie. No w poniedziałek jest zawsze ta mapa. Chyba co 2 tygodnie. Bo nie, tydzień temu też była ta chyba. A co tydzień. Ból gdzieś. Szelka! Bez kitu szaleja, tu porobię szelki. I jak już mleja. Moim zadaniem jest ugrać piąte miejsce i za... O! Moim zadaniem jest ugrać piąte miejsce, bo jestem wtedy na plus i zabić jedną osobę. O! Taka misja dodatkowa zrobię. Zabić jednego killa. Że będzie problem zrobić killa. Już ty bez kitu tam u góry jest Mortis. Znaczy ból. Który ma 5 power cubesów. Dobra, muszę kogoś znaleźć. Szelka 2. Się że to Szelka będzie najpotężniejsza, ale chcę zaliczyć 1, 1. Więc jeszcze mogę zagrać ewentualnie Spike'em na zaliczenie drugiej misji. To bym wolał już, tam na pewno się nie ugra. Killa zrobić, bo Spike'iem ludzie że Leony lubią. To jest śmieszne, ale dobra. Nie, to Szelka ma już 5 power cube'ów też. Dobra, jedno zadanie zrobione. Dobra, to zaraz Spike'iem gramy. Pokażę wam skilla Spike'a. Skąd się nazywa się Spike? No to jest dobry Spike'iem. Więc za kilka dni będzie odcinek, obiecuję, że do końca tygodnia wbiję tego Spike'a na tą rangę. Czy na tą rangę XD. Czy widzę, że już nagram prawie 8 minut. Bez kitu, tu już Rosa chyba będzie. Nie, nie będzie to Rosa, ucieknie, Rosa jest za szybka. Chociaż... Ty! Bez kitu Edgar. Tak na blisko do Rosy, no ogólnie. Nie, bo ona ma power cube, chociaż ty bez kitu. Takiego mogę nie ma sobie podchodzić, tu nagle ultem nawalna. Ty, to Szelka. Szelka, bo to będzie milion IQ. Nie no, Szelka z Spike'iem. Przypadkowa postać do legendy. Ja myślę, że to wygra XD. Nie ma szans. Czy no, niby na blisko można być ulta, jakoś ma szans, ale... To są... No! Dobra, dziękuję za odcinek. Nie umiem zrobić żadnej misji. Ja zrobiłem jedną misję, dziękuję. Szkoda mi pucharków na Spike'u. Cześć.